Cześć, w tym filmie pokażę Ci, jak sprawdzić hamulce w przyczepie. W naszej przyczepie są hamulce bębnowe. I teraz w środku są takie szczęki, które mają okładzinę. Przyczepa jest dosyć stara, bo ma dwadzieścia dwa lata i przed jakąś poważniejszą podróżą fajnie by było sprawdzić e, tą okładzinę, czy nie jest wytarta, czy już nie, nie są same blachy e, tam w środku. Więc odkręcimy teraz koło, sprawdzimy te hamulce i mam nadzieję, że te okładziny będą w porządku. Jeżeli tak, to zostawimy, a jeżeli będą wytarte albo już starte do zera, to będzie trzeba je wymienić. Nowy komplet okładzin do, do przyczepy kempingowej kosztuje od dwustu pięćdziesięciu złotych do trzystu złotych. I tam są po prostu cztery, cztery okładziny i, i sprężynki, więc całe szczęki. Także zobaczymy teraz, jak to wygląda. Tutaj mamy taki podnośnik, troszeczkę inny niż w samochodzie. W samochodzie jest taki jakby kwadrat, taki rąb, czyli kopnięty kwadrat, on się tak wysuwa. Więc warto byłoby zobaczyć, czy ten podnośnik z samochodu pasuje do przyczepy, bo jeżeli by nie pasował, aby nam szczeliła opona w przyczepie, no to nad czymś musimy podnieść tą przyczepę. Albo po prostu na podróż za- zabrać taki lewarek. Tutaj mamy cztery śruby, które musimy odkręcić. Przy nowych przyczepach może być pięć śrub, dlatego jak masz nową przyczepę, to będziesz miał do odkręcenia pięć śrubek. Tutaj mamy taki klucz, ale to jest nasz klucz. Do przyczepy nie był dołączony, więc warto robić to w dwie osoby. Jedna osoba trzyma, a druga kopie od góry, bo te śruby są bardzo mocno przykręcone.
To powinien być jakiś moment, ale nie wiem.
Dobra, puściło. Teraz możemy już ręcznie podkręcić.
Nie. Teraz podnosimy.
Aha, no to teraz podnosimy na podnośniku.
Musi być podnosimy na twardym. A jakby było miękkie, to trzeba deseczkę podłożyć jakoś.
No, my mamy akurat betonowe podłoże, więc podnośnik nam się nie zapadnie.
Podłożę.
Ale gdyby była trawa, to trzeba podłożyć jakąś deskę. Po podłożeniu lewarka wkładamy rurkę i podnosimy całą przyczepę do góry.
A coś źle założyłem to.
Koło w powietrzu.
Teraz jak mamy koło w powietrzu, to żeby nas nie przecisło, to sobie podkładamy jakiś klocek.
Żeby nas nie przecisło w razie czego.
Albo nawet dwa. Co tam mamy pod ręką?
A może sobie trzeba kupić taki
Można pod ramę podłożyć. Albo można taki, taką stopkę, taki stojaczek kupić. Też widziałem tam na Allegro. Specjalny do blokowania przyczepy. Tata mówi, że jak jego kolega zdjął koło, coś tam grzebał, a nie zablokował sobie takimi yy, klockami, <laughs> to po prostu coś się tam stało i spadło na niego, tak?
i coś tam grzebał pod spodem. Ciężki wypadek był. Tak, przycisnął go samochód.
Samochód go przycisnął. Także uważajcie, jak będziecie wchodzić pod przyczepę, żeby zabezpieczyć klockami, żeby na was nie spadło.
Zero myślenia.
Teraz możemy odkręcać śruby i zdjąć koło.
Jak jest nierówny teren, to ręczny trzeba założyć, zaciągnąć.
Aha.
Ale my tu potrzebujemy, żeby właśnie sprawdzić
No. My nie zaciągamy ręcznego, ponieważ y, będziemy potrzebowali luźne to koło, więc... Ale jak masz jakiś spadek czy coś takiego, to lepiej zaciągnij sobie ręczny.
tą piastę. Tak, przy wymianie koła to trzeba zaciągnąć. Niczym nie przeszkadza.
O, czyli nie trzeba ściągać tej osłony.
Tam to miałeś
Koło można zdjąć bez ściągania. Tam miałem luźne, bo tam montowałem ten, tą blokadę na koło, tą żółtą, którą wam pokazywałem kiedyś. Dlatego musiałem odkręcić tamto, ale tego nie trzeba. No i cały bęben wygląda tak. Jak widać, jest zardzewiały. Tutaj widać ten wahacz. A tutaj widać, jak podnieśliśmy na podnośniku przyczepę. Widać nawet nasz napęd, który zamontowaliśmy niedawno. Jeszcze teraz taka uwaga, jakbyś zmieniał koło w przyczepie, to tutaj nie musisz podnosić tych, tych stopek, które są tutaj. Ale już z drugiej strony to warto sobie po prostu je wyciągnąć i tak, żeby chociaż troszeczkę dotykały ziemi, żeby ta przyczepa się nie przechyliła gdzieś tutaj na narożnik. Warto je też wyciągnąć, tylko z jednej strony. A tak przy okazji to zauważyłem, że jak gadam do tyłu kamery, to się mniej stresuję, ale jak tylko dam kamerę na moją twarz, to już mnie jakiś stresik chwyta i teraz po prostu jak widzę to oko w kamerze, to jest straszne.
Są bębny.
To są bębny i te bębny można sobie
One się kręcą, nie? Wyczyścić, ładnie pomalować.
wyczyścić, pomalować jakąś farbą, żeby to nie rdzewiało.
No to...
Będziemy malować?
A nie, nie teraz, ale...
No, kiedyś sobie to zrobimy, ale teraz po prostu oczyścimy z tej rdzy.
No, no a, a później to zrobimy. Teraz, żeby dostać się do nakrętki, to trzeba taką rurę mieć, ale ta jest troszeczkę luźna.
Aha, skąd masz taką fajną rurę?
No, po prostu nie miałem co i znalazłem takie coś.
<laughs> To jest od tego, od kabla, kabla siłowego.
Tak, tak.
Aha.
Ale jest trochę luźna, to pomożemy sobie troszeczkę.
No, to jest majster. Wszystko potrafi znaleźć, wszystko dopasować.
Są lepsi. Jeszcze troszeczkę może dwa zwoje.
Nie ma lepszych.
Na mechanice się akurat nie znam, ale... Młotek.
A, nie znasz się, ale dobrze ci idzie. Chodzi o to, żeby po prostu zdjąć ten kapsel.
Alko, nie?
I teraz mamy taką śrubę, taką nakrętkę, która jest bardzo ważna i ona jest jednorazowa. I żeby to wymienić, to pamiętaj, żeby nie nakręcać drugi raz tego.
Nie. No, żeby tam sprawdzić, odkręcić, to drugi raz się nie nakręci.
No, jak już odkręcisz to, to już drugi raz nie nakręcaj tego. I teraz ci pokażę ważną rzecz. W całym tym procesie trzeba kupić nową nakrętkę, która kosztuje trzydzieści pięć złotych. Tak? Dobrze mówię? trzydzieści pięć złotych dałeś.
Nie, czterdzieści osiem.
Ach, czterdzieści osiem, jeszcze drożej.
Są od dwunastu złotych też, ale mniejsze rozmiary widziałem, a taki nie widziałem w ogóle.
Od dwunastu złotych. Aha.
Nigdzie, tylko w tym naszym sklepie była.
A to jest jaki rozmiar?
Były dwie ostatnie.
To jest jaki rozmiar do przyczepy?
To jest M dwadzieścia dwa na klucz trzydzieści dwa.
Aha, na klucz trzydzieści, M dwadzieścia dwa na klucz trzydzieści dwa.
M dwadzieścia dwa. A to jest oryginalna z Alko, przez to może taka droga.
Aha, oryginalna z firmy Alko, więc droga. Ale trzeba takie coś kupić, bo jak już odkręcisz tą, to ona się już nie nadaje do ponownego użytku. Ona jest tam jakoś samokontrująca, więc po odkręceniu ona ulega degra- degradacji, zniszczeniu i po prostu potem już będzie luźna. A tą nakrętkę kupiliśmy właśnie w takim sklepie. W, w sumie to jest firma, która zajmuje się wszystkim, od, jeżeli, jeżeli chodzi o przyczepy. I taki sklep mamy w Gostyniu. Kupiliśmy w tym sklepie też tą przyczepkę. Firma się nazywa Jäger. Ja ją teraz polecę, bo, bo to jest firma, która bardzo nam pomaga w różnych rzeczach przy przyczepach. Jäger kropka p l. Wejdźcie sobie na stronę i tam może mają sklep, może takie coś kupicie u nich, więc polecam tą firmę. Znajduje się w Gostyniu, jak masz blisko, to sobie podjedź. Jest naprawdę duży plac, spory. Można poglądać wszystko tam.
trzydzieści dwa.
Teraz mamy nakrętkę trzydzieści, klucz trzydzieści dwa, grzechotkę i odkręcamy to.
No nie, tylko klucz. Zakłożymy.
Widzicie, jak się amortyzuje przyczepa? Nawet widać, jak tutaj chodzi ten resor. Poszła?
Proszę.
Dlatego to jest taka specjalna śruba, która nigdy się nie luzuje, cały czas ma opór.
Żeby nie zgubić koła po drodze.
Tam jest jeszcze taki otwór kontrolny, więc nie musimy ściągać tej obudowy, żeby sprawdzić yy, tutaj te, jak to się nazywa?
Okładziny.
Okładziny. Od tyłu można, można się wczołgać pod przyczepę.
O, tu jest taka, taka...
Taki plastikowy kapselek tutaj jest. Można to ściągnąć od tamtej strony i zobaczyć te okładziny. Tam świecąc latarką można to sprawdzić bez odkręcania.
Tak, tak. Ale my chcemy to zobaczyć, bo...
E, dobra, jak oceniasz te okładziny?
Pie... Dobrze, są, no nie, nie jest mniej niż trzy milimetry, nie? One mają pięć milimetrów.
Aha. No tak, cztery gdzieś, nie?
No do pięciu, cztery, pięć.
No, także nie będziemy wymieniać.
A tu jest, tu jest, tu jest ten otwór, nie? Tu jest ten otwór. Ten kapselek, widzisz, taki zielony.
Aha.
I z drugiej strony można sobie przeświecić.
Pokaż, pokaż. Mm, tutaj jest taki kapselek zielony, który wyciąga się z tyłu yy, obudowy i można zobaczyć.
Tu jest dziura.
O, tutaj przez tą dziurkę można zobaczyć tą okładzinę. Więc nie trzeba odkręcać koła i ściągać tej obudowy.
Ale my pierwszy raz właśnie chcemy sobie przejrzeć, nie?
A my chcemy zobaczyć całość, jak to wygląda w środku. I tutaj te okładziny mamy, jak widać, cztery milimetry, więc są dobre, nie trzeba kupować. A nowe okładziny, jak mówiłem, ile kosztują?
pięćdziesiąt do trzystu złotych.
dwieście pięćdziesiąt do trzystu złotych. Te okładziny dwie, cztery w sumie, bo to na dwa koła.
I tu są numery. Yy, można sobie sprawdzić, jakie trzeba kupić, nie?
Aha. Czyli numer seryjny można sprawdzić i takie same kupić do przyczepy, żeby się wszystko zgadzało.
Dobra. trzysta osiemdziesiąt cztery, dwieście dziewięćdziesiąt cztery.
Teraz, żeby wam pokazać, ręczny zaciągniemy, jak to działa. Rozszerza się. No, rozszerza się, no pięknie. A teraz spuść. Widzicie, całe te szczęki po prostu się rozszerzają i dociskają tutaj tej obudowy i wtedy przyczepa hamuje. Na tym to wszystko polega. To są hamulce bębnowe. Mamy kompresor, od razu można sobie odkurzyć, wyczyścić taki pistolecik. O, ale dym poszedł. Także w niedzielę tego nie róbcie, bo można się ubrudzić jak kominiarz. Jeszcze bęben sobie wyczyścimy. Trochę jest hałas, bo się kompresor włączył.
Łożysko dwurzędowe, to jest wymiaring.
To jest łożysko dwurzędowe, które dociska się na maksa tą nakrętką, a jak jest łożysko stożkowe, to trzeba tak z wyczuciem robić.
Znaczy do, dociągnąć i, i tam jest zawleczka, jest nakrętka zęb, zębatna taka i z dziurkami i, i się zawleczka zakłada, nie?
Aha.
Albo się, albo się też zaklepuje taką specjalną nakrętkę, nie?
Aha. Trzeba zaklepać potem taką nakrętkę stożkową.
Ale tu mamy dwurzędowe.
Tu mamy dwurzędową, więc wystarczy dokręcić śrubę i wszystko gra.
Śrubę się dociska na maksa.
Wcześniej trzeba było jeszcze kołem poruszać. Tak i tak, czy nie ma luzów, nie? To wtedy by trzeba wymienić.
Aha.
Teraz jest trochę za późno.
Nie wiem. Na kole.
Chyba że przykręcimy starą nakrętkę na razie,
No. Dobra, to skręcimy to starą nakrętką, żeby zobaczyć luzy na kole.
żeby... Bo zapomnieliśmy sprawdzić luzu.
Dokręcamy ją kluczem grzechotkowym. Jak widzicie, ta stara nakrętka też dosyć idzie i też można ją dociskać, ale piszą po prostu, że żeby zawsze zakładać nowe. Więc jak nie masz nowej, to ewentualnie dokręć tą starą, ale wiesz, na własne ryzyko.
Dobra, no tylko teraz to, żeby sobie sprawdzić yy, luzy na łożysku, czy nie ma jakichś luzów, bo
Luzy na kole. Aha. Luzy na łożysku, nie na kole. I zobaczymy, czy to tutaj wszystko działa.
przykręcimy koło.
No to przykręcamy koło. Mogliśmy to zrobić na samym początku, niestety zapomnieliśmy, więc teraz sobie po prostu to zrobimy. Musimy najpierw odzyskać tą zaślepkę, która była w tej obudowie od gniazda siłowego. Przyszła Nadia do mechaników.
Cześć, kochanie.
Co robicie?
Chcesz spróbować przykręcić koło?
Lek- lekko wbijamy tą osłonkę.
Lekko. Żeby lepiej się koło założy.
I teraz możemy bez problemu założyć koło.
To powinno być na samym początku sprawdzone. Także nie zapomnijcie, bo będziecie dwa razy robić, tak jakby.
No. Tata dokręca to koło, a ja za ten czas pójdę do samochodu zobaczyć klucz do koła, czy, czy pasuje do przyczepy, ten samochodowy. Dobrze, że to sprawdziłem, bo się okazało, że nie ma klucza do odkręcania koła. Powinno być tutaj, w tej przegródce. Nie ma tego klucza, nie mogę go nigdzie znaleźć, więc będę chyba musiał jakiś kupić. Chyba że tata będzie miał w garażu. Ale znalazłem za to sam podnośnik i sprawdzimy, czy pasuje do przyczepy. Na razie. Ojejka. Tak to się robi jedną ręką wszystko.
Od, od napędu pasuje.
Ale okazuje się, że klucz od napędu pasuje do śrub od koła, czyli od napędu, ten co tutaj przychodzi.
Trochę taki. Też, no. Nie? Tutaj to, to też dziewiętnastka jest, nie?
To jest też dziewiętnastka, więc pasuje do śrub od, od koła.
Od koła jeszcze.
No muszę zobaczyć, czy ten...
Nawet ma, ma, może bardzo dobry jest. I zobaczę, czy do samochodu pasuje tobie.
Idę zobaczyć, czy pasuje do auta. Jak widzisz, przy samochodzie jest pięć śrub. To już jest nowszy system. No tak można by powiedzieć, że coś pasuje ten klucz, ale jakieś takie luzy ma. Będę musiał dopasować jakieś inne. I tak się może wyśliznąć. Dobra, coś zrobię, że Że znajdę inny klucz, a ten będzie tylko do przyczepy. Mamy tutaj kilka innych kluczy. Ten, a tylko zobaczę, czy pasuje.
Ten, ten, ten pasuje.
Pójdę zobaczyć te klucze. Ten jest, ten srebrny jest od taty, od Insignii. A i nie może mi go pożyczyć nawet, bo jakby jemu strzeliła opona.
A może sobie ten weźmie, tam jest.
Który jeszcze? Chyba że ten jeszcze będzie pasował.
Nie, to nie jest ten.
To ten od Insignii nie pasuje do Vectry.
To jest osiemnastka. Klucz chyba osiemnastka.
Ten? Też nie, nie?
To nie, to, to może mniejszy. Siedemnastkę może. Idziemy zobaczyć.
No nie mamy takiego klucza specjalnego, ale mamy grzechotkę z końcówką siedemnaście milimetrów, więc zobaczymy to.
Nasadkę. Nasadkową.
Tak, to jest siedemnastka i siedemnastka pasuje.
Siedemnastka. No, klucz po, powinien być, nie?
Nic tutaj nie jest luźne. Czyli przy przyczepie mamy klucz dziewiętnastkę, a w Vectrze mam siedemnastkę, więc tu będę musiał mieć dwa różne klucze do odkręcania kół. Poza tym myślimy o tym, żeby jeszcze mam opony zimowe, więc jak pojadę do warsztatu, żeby zmienić na letnie, to poprosić ich, żeby założyli śruby dziewiętnastki. Wtedy będę miał jeden klucz i do przyczepy, i do samochodu. Sprawdziliśmy, ile taka śruba kosztuje do felg aluminiowych i taka śruba kosztuje dwa sześćdziesiąt, czyli załóżmy trzy złote razy dwadzieścia śrub przy samochodzie, no to mamy sześćdziesiąt złotych plus wysyłka siedemdziesiąt. To już lepiej chyba kupić klucz <laughs> dziewiętnastkę za dwadzieścia złotych i będzie taniej. Zboczyliśmy trochę z tematu, wracamy do sprawdzenia luzu na kole. Dokręciliśmy to koło śrubami.
Chwytamy dziewiąta trzecia. Nie ma nic.
Nie ma luzu.
Dwunasta szósta. Szósta też nie ma nic. Wszystko jest dobrze.
Także łożysko jest dobre, nie musi być wymienione. Także dwadzieścia dwa lata przyczepa, no chyba że już ktoś to wymieniał.
Nie, nie ma luzu.
Ale jak na dwadzieścia dwa lata, no to ładne te szczęki tam, te okładziny ładnie wyglądają.
Pewnie były, chyba że nie było dużo jeżdżone, no.
No może ktoś nie jeździł za dużo tą przyczepą, więc są dobre. No i teraz musimy odkręcić z powrotem to koło, żeby zmienić nakrętkę na nową, czyli na tą kupioną za czterdzieści, ile to było?
Żeby nakrętkę zmienić na, na nową. czterdzieści osiem.
czterdzieści osiem. Te ceny mi tak ulatują z głowy.
Cena, cenia złota, cenie złota, ale, ale trudno.
W cenie złota. Także jak chcesz otworzyć biznes, to, pro, biznes, to produkuj takie nakrętki, to zostaniesz milionerem.
A, to, to, to nie, to takie będzie tylko po dwanaście będą.
Aha.
To musi być nazwa.
<laughs> O, chińskie za dwanaście złotych, a ta jest z Alko za czterdzieści osiem.
Ta by też trzymała, ale tak, tak zalecają.
Mhm.
Nie chcę mieć nikogo na sumieniu.
Tak szczerze mówiąc, to ta też by trzymała, więc <laughs> może niepotrzebnie kupowaliśmy tamtą drugą, ale jak tak każą.
Ale, ale tak producent każe to. Żeby za...
No, ale może nie tak każą, żeby po prostu mieli zbyt na produkt. <laughs>
Jednak ciężej idzie.
Ta idzie ciężej, więc szczerze mówiąc jednak chyba trzeba wymienić taką nakrętkę.
Chyba
Będzie mocniej dokręcona.
jest opór. Jest opór.
I dokręcamy tą nakrętkę na maksa, więc założymy sobie teraz rurę na klucz i dokręcamy z całej siły, żeby nam się koło nie urwało. Nasze koło jest trochę zardzewiałe od wewnątrz, dlatego można wyczyścić je szczotką drucianą i pomalować.
Pomalować.
Jeżeli macie jakąś farbę, to można sobie ciachnąć farbą, żeby to znowu nie gniło. Jak mamy taką oponę odkręconą, warto sprawdzić, czy nie jest gdzieś popękana przed trasą. Jeżeli byłoby jakieś wybrzuszenie, no to taka opona musi być wymieniona.
Nie, nie nadaje się już, no.
My tutaj gdzieś mieliśmy takie troszeczkę pęknięcie, ale byliśmy u serwisu i fachowiec powiedział, że to jest nieważne.
Przy tamtej. Powiedzieli, że
To jest po prostu, takie pęknięcia są normalne.
od słońca.
Ważne, żeby nie było...
O, o, tu, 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 tu takie.
Gdzie?
Tu troszeczkę takie.
Takie poszarpane troszeczkę tutaj. To jest y, do przyjęcia. Ważne, żeby nie było żadnych wybrzuszeń, bo jak będzie wybrzuszenie, to już trzeba wymienić oponę.
Prawda.
Aha, i co dwanaście lat się wymienia oponę. Także gdzieś tutaj jest data produkcji. Trzeba sprawdzić sobie na oponie datę produkcji i dodać dwanaście lat.
Tu jest taka produkcja. Tutaj.
Zaraz wam pokażemy.
Tu wiadomo.
I tutaj nie piszę wprost data produkcji, tylko trzeba znać się na tym trochę. Tutaj jest w tygodniach podane. Pierwsze dwie cyfry to są tygodnie, więc jest czterdziesty tydzień, dwa tysiące piąty rocznik. Więc my mamy, w tym roku mija dwanaście lat, więc te opony będą musiały na jesień wymienione.
Na jesień.
Na razie jeszcze ten sezon ostatni je zużyjemy, ale potem już będę musiał kupić dwie nowe opony. Taka opona ile kosztuje? Sprawdzałeś, nie?
O, no tam chyba, nie wiem, czterysta złotych, trzysta pięćdziesiąt, czterysta, do pięciuset.
No, to są wzmacniane opony, więc tak do pięciuset złotych jedna opona kosztuje do przyczepy. W tym roku będę musiał to wymienić. Także koszty rosną, no ale takie życie. Spełnianie marzeń kosztuje.
I konserwuję.
Mamy takie fajne mleczko do konserwacji, do pielęgnacji opon. Można sobie popsikać, żeby te opony były ładne, czarne.
No, no nie, nie, konserwuję przede wszystkim, nie?
Konserwują gumę, tak?
Tak, tak.
No, konserwują gumę, takie preparaty i można takie coś zastosować. Po spryskaniu wycieramy do sucha
Po chwili.
i mamy taką fajną, czarną, natłuszczoną oponę. To jest opona bezdętkowa, więc warto sprawdzić, czy gdzieś nie ma dookoła gwoździa albo śruby, albo jakiegoś, jakiejś blachy wbitej.
Gwoździa, śruby.
To wszystko można na tym etapie sprawdzić.
Teraz możemy jeszcze plombę zrobić na tej nakrętce, żeby było wiadomo, że jak na przykład popuściła śruba, to będzie widać przerwanie farb na farbie. My mamy tutaj taką pomarańczową farbę. Można sobie nabrać trochę jej i przesmarować
Nie, taką plamkę zrobić tylko do góry.
plamkę, zrobić po prostu. Także przesmarowujemy farbą, będziemy wiedzieć, czy, czy nakrętka popuściła w przyszłości. No i też zabezpieczę to przed jakimś tam odkręceniem trochę tej śruby, bo jak zaschnie ta farba, to staje się twarda i też przytrzyma gwint. Teraz możemy przykręcić oponę i się cieszyć.
Ale sprawdzimy jeszcze ham hamulec ręczny.
Możemy jeszcze sprawdzić hamulec ręczny przed dokręceniem. O, jest ciężko, dobra. Trzyma. Trzyma, no. Znaczy wiesz, <laughs> ręką to ja sobie mogę tam... Ale pójdź na chwilę.
To się kręci, nie?
Kręci się. No, hamulec zaci- zacisnął się, więc e, hamulec najazdowy też będzie działał.
No, a jeszcze sprawdzimy, jak będziemy dokręcać opon.
Pamiętajmy o tym, żeby nałożyć tę nakładkę, ten kapselek przed nałożeniem opony. Wstępnie mamy koło dokręcone. Teraz trzeba opuścić przyczepę na podnośniku i potem dokręcić jeszcze mocniej, już jak przyczepa stoi na kole.
Tam jest taki, na takim podnośniku taki bolec.
Tu jest taki bolec i tam jest taka śruba.
I tam jest taka śruba. Ale nie, nie wchodzę pod to.
No, nie wchodzę.
Tu, tu jest taka śruba, trzeba nałożyć, trafić i odkręcić po prostu. I, i. No.
No.
Trochę opuścimy.
I teraz po odkręceniu przyczepa spadła na dół.
Trochę opuścimy. Dokręcimy. Dokręcimy, ale dokręcimy koło.
Nie trzeba tam ruchać, ruchać, <laughs> ruszać, <laughs> ruszać po prostu kluczem, tylko śrubkę odkręcamy. Ciśnienie spada w podnośniku i ona zjeżdża na dół. No i teraz możemy dokręcić kluczem na maksa.
Krzyżowo.
Można podjechać też do serwisu oponowego z oponami, no i sprawdzić jakby dokręcenie śrub takim specjalnym kluczem dynamometrycznym. Tutaj tata mówi, że on zawsze przykręca na jeden albo dwa piski nogą i jeszcze się nigdy mu koło nie odkręciło, więc ty też tak możesz zrobić i będzie dobrze.
Nogą. Bo co zrobić, jak jesteś w trasie? Też musisz tak dokręcić.
No, jak jesteś w trasie, to nie masz takiego klucza, takiego e, przyrządu na ciśnienie, więc też musisz nogą dokręcić.
Jak widzisz, sprawdzenie okładzin w hamulcach bębnowych zajmuje trochę czasu. Nam to zajęło około czterdzieści minut, no z nagrywaniem i pokazaniem, pokazywaniem Tobie. Także może w pół godziny byś to zrobił i to, trzeba, to samo trzeba zrobić jeszcze przy drugim kole i myśmy to już zrobili wcześniej. Dlatego około godziny by zajęło sprawdzenie tych hamulcy. My wiemy i mamy teraz na sto procent pewność, że te hamulce są dobre, więc jestem spokojny, mogę teraz jechać na zachód Europy. Pamiętaj, że w Polsce, jakby ci to mechanik robił, to jest taniej, ale jak ci siądą hamulce na zachodzie, no to płacisz mechanikowi od razu cztery razy więcej. Ja przypominam sobie raz, mieliśmy takie, taką starą, taki stary samochód Daewoo Espero i pojechaliśmy z bratem do Drezna. I tam właśnie jedziemy sobie przez skrzyżowanie i nagle zablokowały się tylne koła w tym Espero i, i pisk opon i z, zatrzymaliśmy się na środku skrzyżowania, ponieważ te właśnie te okładziny się tak pokruszyły, że zablokowały nam koła i po prostu <laughs> nawet się nie dało zepchnąć tego samochodu ze skrzyżowania. Dlatego pamiętaj, że jak te okładziny są stare i tam skruszeją, to zablokuje ci po prostu koło i może dojść do, do poważnego wypadku, jeżeli to się stanie na przykład w przyczepie. Warto sprawdzić te okładziny. My to właśnie teraz zrobiliśmy, u nas wszystko jest dobrze. No i czuję się szczęśliwy <laughs> i mogę teraz spokojnie jechać na, rodzi- na wakacje z rodziną. Dziękuję Ci za uwagę i zapraszam na kolejne filmy. Jeżeli Ci się podobało, możesz dać lajka, bardzo, bardzo mi to pomaga w kręceniu następny, następnych odcinków. Bardzo mnie to motywuje do tego. A jeżeli chcesz być powiadomiony o nowych odcinkach, to zasubskrybuj nasz kanał i dziękuję za wszystko. Pozdrawiam, Kamil.